Kultywatorowanie po kukurydzy, Zetor w akcji. Ale byle jakie te kultywatorowanie, bo kurde i twardo, i twardo, i się licho się zapycha, kurde bele. Zobaczcie, widzowie, że kurwa ojciec zwariował, kurde no. Mówiłem, że kultywatorem bez wałków pojechać. A tak to się kurde gówno okręca i okręca. Albo talerzówką. Talerzówkę by pożyczył od wuja i by było dobrze, a nie. Kurde bele. Dobra, niech tam.
No, odkręć to kukurydzę, przekręć tu wałkiem.
Dupa nie robota, ty.
Przekręć wałkiem i się odkręci.